Kylian Mbappe, błyskawica z Francji, mistrz świata i największy rywal Ronaldo. Ale czy wiesz, że miał plakaty CR7 w dzieciństwie, a Real Madryt mógł go mieć już 10 lat temu? Zostań do końca. Dziś 10 prawdziwych ciekawostek o nowym królu futbolu. Plakaty Ronaldo na ścianach. Jako dzieciak Mbappe miał cały pokój oklejony plakatami Cristiano Ronaldo. To był jego idol, zanim sam stał się idolem milionów. Mógł trafić do Realu w wieku 14 lat. W 2012 roku trenował z Realem Madryt, spotkał się z Zidanem, odwiedził klub, ale wrócił do Francji. Gdyby wtedy został, historia futbolu wyglądałaby inaczej. Trzy mistrz świata. W wieku 19 lat, w 2018 roku jako nastolatek zdobył Mistrzostwo Świata z Francją. Strzelił gola w finale i został pierwszym od czasów Pele, który tego dokonał w tak młodym wieku. Podarował premię z mundialu na cele charytatywne, całe 500 tysięcy euro. Właśnie tyle przekazał dziecięcej fundacji po zdobyciu mistrzostwa. Bo dla niego granie dla kraju to zaszczyt, nie biznes. Jego młodszy brat też gra w PSG, Ethan Mbappe, młodszy brat Kyliana. Jest piłkarzem Akademii Paris Saint-Germain. Czy za kilka lat zobaczymy ich razem na boisku? Czas pokaże. Biega szybciej niż wielu sprinterów. Podczas meczu z Argentyną w 2022 osiągnął prędkość 38 km na godzinę. To poziom, który zawstydziłby niejednego lekkoatletę. Został graczem FIFA na okładce Mbappé, był twarzą gry FIFA 21 i FIFA 22. Z plakatu Ronaldo do własnej okładki, pełen obrót w 10 lat. Jest poliglotą na boisku, francuski i angielski zna perfekcyjnie, a z piłkarzami rozmawia też po hiszpańsku. Język futbolu? Uniwersalny, podanie, gol, świętowanie. Rekordowy transfer nastolatka PSG zapłaciło za niego aż 180 milionów euro w wieku 18 lat. To jeden z najdroższych transferów w historii. I trzeba przyznać, opłacało się. Pierwszy sezon w Realu. Siaka rekord w swoim debiutanckim sezonie 2024 roku w Realu Madryt Mbappé strzelił więcej goli niż jakikolwiek inny nowy zawodnik w historii klubu. Jeśli któraś z tych ciekawostek cię zaskoczyła, zostaw suba i łapkę. A jeśli chcesz więcej piłkarskich historii, kliknij dzwonek, bo to dopiero początek. Kolejny odcinek już w drodze. Z kim? Zgadnij w komentarzu.